Słuchajcie, ruszamy. Dzisiaj jest ten piękny dzień, trzynastego listopad, chciałbym, trzynastego maja oczywiście. I ruszamy na upragnioną wyprawę. Tak mówiłem, oczywiście nie udało nam się wystartować na Narew, na Biebrze, na kanał Augustowski. Ze względu na niski stan wody tam nie będziemy. Zupełnie gdzie indziej ruszamy właśnie, jesteśmy uszykowani. Za chwilę start. Zobaczycie, jak nam się to wszystko uda zrealizować. Będziemy wam relacjonować to na bieżąco. Być może jakiś filmik się uda zmontować, ale to wam o tym jeszcze powiem później. Na razie ruszamy. No i co? I się zaczęło, słuchajcie.
No i się zaczęło, lecimy na całego. Niech będzie tak jak chcesz, przygaś światło, no i bierz. No i się zaczęło, lecimy na całego. Niech będzie tak jak chcesz, przygaś światło, no i bierz. Tonight! Moja myszko, daj poklikać.
Okay.
Kusisz, potem znikasz. Co to ma być do cholery? A ty krzyż bez bariery. No i się zaczęło.
Słuchajcie, pierwsza przerwa techniczna w naszej podróży. Nieprzypadkowo wybraliśmy to miejsce, to jesteśmy na zbiorniku Jeziorsko, zbiornik na rzece Warcie, na styku dwóch województw, czyli naszego wielkopolskiego i łódzkiego. A z tym zbiornikiem wiąże się tu dla nas wiele wspomnień, ponieważ ta łódka, Buśka, pływała tutaj ponad dekadę. Tu ją kupiliśmy niedaleko i tutaj spędziliśmy mnóstwo, mnóstwo bardzo ciekawych, fajnych chwil. Polecamy ten obiekt.
Niech będzie tak jak chcesz, przygaś światło, no i bierz. No i się zaczęło, lecimy na całego. Niech będzie tak jak chcesz, przygaś światło, no i bierz. Tonight! Moja myszko, daj poklikać.
Okay.
Kusisz, potem znikasz. Co to ma być do cholery?
O, dołączył kolega.
A ty krzyż bez bariery.
Jedziemy na dwie łódeczki, słuchajcie.
No i się zaczęło, lecimy na całego.
Mała, małe kłopoty techniczne już opanowane. Tak to będzie wyglądało na wodzie podobnie.
Niech będzie tak jak chcesz.
Jesteśmy w Wieluniu, pędzimy dalej. Załoga plus kierowcy, czyli sześć osób na, na trasie.
No i się zaczęło, lecimy na całego. Niech będzie tak, jak chcesz, przygaś światło, no i bierz. No i się zaczęło, lecimy na całego. Niech będzie tak, jak chcesz, przygaś światło, no i bierz. Be tonight! Moja
No i my już w Krapkowicach jesteśmy, kochani. Dobrze. Krapkowice, słuchajcie. Idziemy ustalić z Bosmanem szczegóły. Zaraz się będziemy wodować. My już uszykowani do wodowania, więc za chwilę też wodowanie będzie. Krapkowice, Krapkowice. Taka sobie marina, nie za duża. Ale wyjście na świat jest, tam jest Odra. I tam będziemy sobie jutro już szusować. Takie malownicze, trochę kameralne miejsce. Super. No, bierzemy się za wodowanie. Już pierwsza łódeczka idzie na wodę.
O, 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 drugą, drugą. Ala, jak tam idzie?
Dobrze idzie, dobrze idzie, dobrze idzie.
I co teraz? O ja pierdzielę, już utopiłeś.
Góra ładna, nie?
Że góra pierun.
Jeszcze, jeszcze. Jeszcze, jeszcze Kamil, spokojnie, jeszcze możesz. Z buźką.
Stój.
Dobra. Z buźką będzie gorzej. No dobra, zaraz. No, koledze się tam zblokowało. Ale nic, zaraz będzie dobrze. No i pierwsza łódka już na wodzie. Idziemy szykować kolejną. No i będziemy się wodować.
Odrą do Kostrzyna, a później zobaczymy.
Gosia.
I dłuższa.
O tak, trzy tygodnie, miesiąc, zobaczymy. Gosia, chodź tutaj, no będziesz kamerować, chodź, chodź. Kamery, bo ja tam muszę iść. I jedziemy, proszę Państwa, próbujemy jeszcze. Poczekaj, dziób trzeba wziąć, no.
O kur... A ta rzeka się nie odkręci?
Waldek i do tyłu, do tyłu, nie? Będziemy ściągać po prostu. Mogę? Tak, dawaj. Jedź, jedź. Elegancko.
Pięknie poszła, ona stęskniona wody była. Petki szaloja, poszedł jak.
Waldemar? No dobra. Cholera. Sumy nie zdjąłem.
Nic to, Andrzejku, damy radę.
Powiedziałem. No jeszcze do przodu. Złap tam, Waldemarku. Złap dziubeczek, złap, złap, spokojnie. A ja sobie to, nie, nie, to mi zostaw, to mi rzu...
Tak, tak, tylko chodzi mi o to, że mi to przeszkadzało.
Aha, poplątała się, dobra. Kochani, zobaczcie, jak można sobie pływać. Przepiękny tu z tarasem, ja wam pokażę większą perspektywę. Tu kolega, który, który to, nie wiem, czy chce się pokazać.
Nie, nie, nie.
Kolega się nie chce pokazać i bardzo słusznie, bo to bardziej dla was, kochani, informacja o tym, jak ta łódka wygląda. Łódka, no nie wiem, jak to nazwać.
To jest pływający dom.
Pływający dom, taki housebocik niesamowity, słuchajcie.
Dokładnie.
Niesamowite to jest, ja wam jeszcze z perspektywy pokażę.
Że tam jest przyczepa kampingowa na, na platformie, można powiedzieć. I do tego taras, no jest przepięknie.
No, na tarasie jest wspaniale. Faktycznie jak się płynie, to jest coś wspaniałego.
Spotkaliśmy tutaj właśnie w Krapkowicach pasjonata takich właśnie yy, pływających platform, pływających houseboatów. To są houseboaty rzeczywiście, to inaczej tego nie można nazwać. A tutaj zobaczcie nasze łódeczki. Stoją i czekają, jutro wypływamy w podróż. Tak wam mówiłem. Ale pięknie można spotkać wspaniałych ludzi, ciekawych. Niesamowita historia. Zobaczcie ten domek jeszcze raz. I ja myślę, że warto takie coś obejrzeć i, i, i warto pomyśleć o tym, żeby kiedyś taki czas, żeby kiedyś sobie czas wolny spędzać właśnie na tego typu obiektach.
A cóż na tej emeryturze robić, cholera?
Cóż na tej emeryturze, jak kolega słusznie zauważył, cóż na tej emeryturze robić? No trzeba sobie czas zagospodarować.
A tu siadam, jestem tak jak w domu.
A jeszcze raz?
Mówię, siadam i jestem tak jak w domu.
Kolega mówi, że siada sobie tutaj i jest tak jak w domu wszystko. Wszystko ma urządzone. Włącznie z tym, że wody jest czterysta litrów, tak?
Co, co?
Wody, zbiornik wody.
sześćset.
Ile?
sześćset litrów.
sześćset. <laughs> Niesamowita historia. Słuchajcie, bardzo dziękuję za informację. Przeka- Przekażę to swoim znajomym paliwa sto dwadzieścia.
Paliwa mam sto dwadzieścia.
Niesamowita historia, słuchajcie. Niesamowite. No dobrze, ja wam powiem co dalej. Dziękuję, na razie. Kochani, cudowni, wspaniali. Zobaczcie, jesteśmy w Krapkowicach. Zwodowaliśmy się. Jest super. Jest fantastycznie. Łódki są na wodzie. To jest najważniejsze. Spotkaliśmy już fajnych ludzi. Jest ciekawie, jest sympatycznie.
Woda leje się do łódki.
Zobaczcie, zobaczcie, <laughs> Waldek mówi, że woda się leje. Nie, Waldek wodę leje. Jest za nami Buśka, my jesteśmy u Waldemara, u kolegi na, na jego wspaniałej jednostce. Przed chwilą byłem obejrzeć przecudowny houseboat. Ktoś sobie robi, już w tej chwili mogę powiedzieć, że kolega, bo żeśmy go poznali, robi, zrobił sobie takiego houseboata, pływający podest, przyczepa kampingowa. Słuchajcie, to jest niesamowite, jak, jakie, jakie można mieć pomysły, jak można je realizować. Bardzo się cieszymy, że ta wyprawa doszła do skutku. Żałujemy, że nie pojechaliśmy tam, gdzie mieliśmy płynąć, czyli Biebrza i tak dalej, i tak dalej. To wiecie już. Ale ja myślę, że Odra będzie super, super tematem. Odra jest fantastyczna. Zresztą wiemy też od tego kolegi, od innych, z innych relacji, że Odra jest fajnym, wdzięcznym takim obiektem do żeglowania, do pływania.
Pozdrawiamy Was z tego miejsca, będziemy wam relacjonować. Dzisiaj chwila, chwila relaksu oczywiście. No, soczek, jakby nie było. Wszystkiego najlepszego Wam. Dla Was wszystkich. Bardzo Wam dziękuję. Pozdrawiam Was serdecznie. I załoga też? Załoga też?
Wasz latający Holender.
I Waldek mówi, że latający Holender pozdrawia. Czyli latający Holender też. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego.